Tadeusz Rydzyk znalazł niezwykle intratny sposób na milionowy biznes. Jak się jednak okazało, finansowana w dużej części z budżetu państwa inwestycja nie spełnia podstawowych warunków funkcjonowania. Dodatkowo uzyskała jednak środki z Unii Europejskiej. Tadeusz Rydzyk znany jest powszechnie nie tylko z kontrowersyjnych opinii, ale także niesamowitego zmysłu biznesowego. Świadczy o nim między innymi historia głośnej, toruńskiej geotermii. Głównym problemem inwestycji okazał się fakt, że po wykonaniu odwiertów zauważono, że woda ma jedynie sześćdziesiąt cztery stopnie Celsjusza, po wydobyciu sześćdziesiąt jeden stopni Celsjusza. Jest to o prawie siedemdziesiąt stopni Celsjusza za mało, aby móc używać jej powszechnie w miejskiej sieci. Całą sprawę przedstawił na nagraniu Michał Stasiński. Tadeusz Rydzyk i jego złoty interes. Rydzyk i na to znalazł jednak sposób. Wodę będzie bowiem podgrzewała skrajnie nieekologiczna, przy teoretycznie ekologicznej inwestycji, ciepłownia gazowa. Jak podają media, będzie emitowała tyle dwutlenek węgla, co czterdzieści pięć tysięcy samochodów. Na ten interes obrotny zakonnik miał otrzymać także dofinansowanie z Unii Europejskiej. Co okazuje się najbardziej kontrowersyjne w tej dość absurdalnej sprawie? Przede wszystkim źródła dopływu pieniędzy, które zainwestowano w geotermię. Na same odwierty Rydzykowi przyznano ze środków budżetu państwa dwadzieścia siedem milionów złotych, później dodano do tego dziewiętnaście i pół miliona złotych na wspomnianą ciepłownię. Następnie do Torunia spłynęło także ponad dwanaście milionów złotych. Te pieniądze miały zostać przeznaczone na położenie rur. Poza tym na samej geotermii Rydzyk zacznie zarabiać także dzięki wpłatom mieszkańców Torunia, którzy rocznie będą w sumie przekazywać mu łącznie nawet kilkadziesiąt milionów złotych. Dzisiaj grzeje, jeden. Kuchenne rewolucje w obliczu tragicznej śmierci, potem następne ciosy.
Magda Gessler nie mogła powstrzymać łez dwa. Jedenastolatka urodziła dziecko. Po dwóch dniach na jaw wyszły kolejne, bulwersujące informacje. Filmik, który szybko zdobył rozgłos. Historia ta została opisana na krótkim nagraniu, udostępnionym w sieci przez posła na Sejm osiem kadencji, Michała Stasińskiego. Polityk wypunktował najbardziej absurdalne aspekty inwestycji, a jego filmik szybko stał się hitem mediów społecznościowych. Możecie go zobaczyć poniżej. Najlepsze newsy dnia, źródła, Facebook Gazeta Wyborcza Newsweek. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.